Lekcje się skończyły. Wesoło jest, gdy nadchodzi lato. Wszystko jest wesołe, począwszy od tego, że kończą się lekcje w szkole. Ja dopiero raz jeden byłam egzaminowana. Wesoło zrobiło się już na dzień przed egzaminem. Tego dnia pięknie przybraliśmy naszą klasę kwiatami i gałązkami. My, wszystkie dzieci z Bullerbyn, poszliśmy nałamać gałązek brzeziny i narwać kwiatów. Do szkoły mamy daleko, bo nasza szkoła znajduje się w innej wiosce. Wioska ta nazywa się Wielka Wieś. U nas nie może być przecież osobnej szkoły tylko dla sześciorga dzieci. Gdy doszliśmy na miejsce, kwiaty zwiędły już trochę, ale nie zupełnie. Ale jak włożyliśmy je do wody, zrobiły się znów ładne. Po obu stronach tablicy umieściliśmy szwedzkie chorągiewki, dookoła girlandę z gałązek brzozowych i wszędzie dużo kwiatów. W całej klasie pachniało prześlicznie. Gdy skończyliśmy przebieranie klasy, przećwiczyliśmy piosenki, które mieliśmy śpiewać na egzaminie. Hej, wzywa cię blask słońca i czy myślisz, że jestem zgubiony bez twej przychylności? Jedna dziewczynka, która nazywa się Ulla, śpiewała tak. Czy myślisz, że jestem zgubiony przy tej sposobności? Myślała, że tak jest w piosence. To doprawdy szczęście, że pani zdążyła jej powiedzieć, jakie naprawdę są słowa i że śpiewała dobrze na egzaminie. Gdy wracaliśmy potem do domu, była przepiękna pogoda. My, dzieci z Bullerbyn, szliśmy wszystkie razem, lecz nasz powrót do domu trwał bardzo długo. Lasse powiedział, że wolno nam iść tylko po kamieniach leżących na skraju drogi. Potem zaś bawiliśmy się w taką zabawę, że ten, kto będzie szedł po ziemi, a nie po kamieniach, będzie na niby martwy. W pewnej chwili Olle zaczął iść po ziemi, a wtedy Bosse krzyknął: Jesteś nieżywy! Wcale nie jestem nieżywy, zawołał Olle. Spójrzcie tylko, jaki jestem żywy. I zaczął wymachiwać rękoma i wywijać nogami. Śmialiśmy się wszyscy z niego. Potem szliśmy po płotku, a Lasse spytał: Kto to wymyślił, że można chodzić tylko po drodze, jak myślicie? Britta odpowiedziała, że z pewnością musiał to wymyślić jakiś dorosły człowiek. Najprawdopodobniej, zgodził się Lasse. Szliśmy po płotku bardzo długo i było nam tak wesoło, że pomyślałam sobie, że nigdy już nie będę chodziła drogą. Jakiś staruszek nadjechał na wózku mleczarskim i zawołał: Cóż to za gawrony chodzą po ogrodzeniu? Następnego dnia, gdy szliśmy na egzamin, nie mogliśmy już jednak iść po ogrodzeniu, gdyż byliśmy bardzo pięknie ubrani. Ja miałam nowiutką sukienkę w czerwone kropki, a Britta i Anna miały niebieskie sukienki z falbankami. Miałyśmy też nowe wstążki i nowe buciki. Bardzo wielu rodziców siedziało w klasie i przysłuchiwało się egzaminom. Ja odpowiedziałam na wszystkie pytania, ale Bosse powiedział, że siedem razy siedem to pięćdziesiąt sześć. Wówczas Lasse odwrócił się i spojrzał na niego tak srogo, że Bosse chciał się poprawić.
Nie, oczywiście, że nie. czterdzieści sześć. Naprawdę to jest czterdzieści dziewięć. Nawet ja to wiem, chociaż jeszcze nie zaczęliśmy się uczyć tabliczki mnożenia. Słyszałam jednak, jak mówiły to inne dzieci. Jest nas w całej szkole tylko dwadzieścioro troje, więc siedzimy wszyscy w jednej klasie. Gdy odśpiewaliśmy wszystkie piosenki, jakie umieliśmy i czas kwitnienia, co nadchodzi, to pani powiedziała: do widzenia, moje dzieci, życzę wam bardzo wesołych wakacji. Wówczas poczułam, jak gdyby coś we mnie podskoczyło w środku. My, wszystkie dzieci z Bullerbyn, miałyśmy dobre świadectwa. Porównywaliśmy je w drodze powrotnej. Świadectwo Bossego nie było specjalnie dobre, ale w każdym razie zupełnie możliwe. Wieczorem graliśmy w dwa ognie na drodze. W pewnej chwili piłka wpadła między krzaki porzeczek. Pobiegłam prędko, żeby ją odszukać. I zgadnijcie, co tam znalazłam. Głęboko pod krzakiem porzeczek leżało jedenaście kurzych jaj. Ucieszyłam się okropnie. To jedna z naszych kur jest taka uparta i nie chce nieść się w kurniku. Znosi wszystkie jaja na dworze. Lasse, Bosse i ja szukaliśmy już od dawna, gdzie też ona znosi te swoje jaja. Lecz ta kura jest taka przebiegła i dobrze strzeże swojej tajemnicy. Mamusia powiedziała nam, że dostaniemy pięć euro za każde jajko, które znajdziemy. Teraz zaś znalazłam jajek za całe pięćdziesiąt pięć euro. Piłki jednak nie znalazłam. Weźmiemy zamiast piłki jajka, powiedział Lasse. Będzie z nich jajecznica dla całego Bullerbyn. Ale ja zabrałam prędko jajka do fartuszka, zaniosłam je mamie i dostałam pięćdziesiąt pięć euro. Dałam wszystkim dzieciom po pięć euro, a resztę włożyłam do swojej skarbonki, którą zamykam na kluczyk. Kluczyk wisi na gwoździu głęboko w szafie. Później Anna znalazła piłkę i graliśmy w dwa ognie przez kilka godzin. Spać poszliśmy o wiele później niż zwykle, ale to nie miało znaczenia, bo wakacje już się zaczęły i mogliśmy następnego dnia spać tak długo, jak tylko nam się chciało.